Wszyscy witajcie, tutaj Bezik.pl w grze Dragon Nest. Poszukuję graczy w Dragon Nesta, ludzi do grania. Po pierwsze, czemu jestem dziewczyną, elfem? Ponieważ klasa łuczników jest tylko płci żeńskiej. <clears throat> Po drugie, czemu mam nick senpai.pl, a nie bezik.pl? Ponieważ w innej postaci mam już swój nick, a tutaj nie wiedziałem, co wymyślić. Jest to postać, którą będę grał od zera i będę chciał z kimś grać, bo samemu już się zrobiło trochę nudno. O, tutaj musimy pogadać.
Rose, where can she be?
No. Okej. No dobrze.
Don't worry about me.
Idziemy tutaj pierwszego dungeona. Po pierwsze, ile gra waży, pewnie chcecie wiedzieć. Gra waży trochę dużo, ale naprawdę opłaca się ją ściągnąć i w nią zagrać. Gra wymiata. Pod przyciskiem H mamy wszystkie klawisze, z którymi co robimy. <clears throat> Pod I mamy inwentory, ekwipunek, jak to jest zawsze. Dobra, tu portki nawet leżą. Dobrze. O, na piąty level jeszcze nie mogę ubrać. Mam pierwszy, jak widać. <clears throat> O, a to jakieś combo było. No dobrze. Poszukuję ludzi ogarniętych trochę z tą grą. Gram oczywiście na pierwszym serwerze. Niestety nie pamiętam, jaka to nazwa serwera. Podam w opisie. Przechodzimy tutaj dungeona na poziomie normal. Można też na easy, jakby ktoś chciał. Można wkładać, można wykładać. Gra się głównie party, jest dobrze grać. Lewy klik, prawy, o dobrze. Prawy jakby byli za blisko, tak? Macie z kopyta. <laughs> Z gówniaka. Uwielbiam grać łucznikiem. Mam wojownika, jak już mówiłem, stworzonego. No, gdzie? <clears throat> Na średnim levelu. Więc jak ktoś już by miał, to chętnie będę grał. Link do strony do ściągnięcia, do zarejestrowania się podam w opisie. No dobra, nie rób tego kombosa. Inwentory. No mam to. Można sobie sortować itemy, co bardzo lubię. Co mogę powiedzieć o grze? No, że jest kilka postaci, a raczej klas postaci.
막아보시죠.
Czy jak to tam nazwać?
날아가 버리세요.
Kurde, skakać. Jest sorcerer, czyli mag, też oczywiście dziewczyna. Jest akademistka, która posługuje się bronią palną, co do tej gry nie bardzo pasuje. No ale okej. Też dziewczyna oczywiście. Tak, pewnie myślicie sobie, że nie ma klasy męskiej postaci. No oczywiście jest wojownik posługujący się mieczem oraz kleryk mający tarczę i nie wiem, jak nazwać, buławę? Czy co to jest? Posąg. No to dajecie, powalczymy. A macie. O, nieładnie z twojej strony. Skilla bym miał. Zepsuł mi skilla.
막아보시죠.
Dobrze. Może na normalu to było łatwiej. Dobra, z kopyta podwójnie.
막아보시죠.
Lecimy.
날아가 버리세요.
No, zniszczyliśmy mu tarczę. To jest dobrze. Sio.
막아보시죠.
O, nie trafiłem. Cia, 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 cia. I slow motion po rozwaleniu bossa. Gry, no to jak mówiłem, poszukuję graczy trochę ogarniętych, tak żeby umieli zagrać w to. O, level up! Super! Na A. A którą skrzynkę wybrałem? Mam 5 sekund na to, jak będzie ta. O, nawet dobrze trafiłem. A, już. Dobrze. Agate Fragments. O, już jakaś wiadomość przyszła. Więc, aha, no tak. Więc jak ktokolwiek gra, piszcie do mnie na YouTubie. Jak ktoś mnie zna, to na Skype'ie, bądź na Facebooku, czy jak tam chcecie. Piszcie w komentarzach. No, pogadamy z gościem i to by było na tyle. Poradnika przecież nie robię.
Rose, where can she be?
Dobrze. Aha, okej. Dobrze. No jeszcze będziesz ględził. Dobrze. O rany.
Alright. Ok.
I won't be back.
Założymy jeszcze ten.
Not until I find Rose.
No tak, nie ten level, nie popatrzyłem. A mamy już dwa Alteum Fragment i Agat Fragment. A chciałem już powiedzieć Roach Alteum, ale tak jakby kryształ, z którego robi się te małe. No to zgłaszajcie się ludzie na mój kanał, gdzie tam chcecie, wbijcie, możecie. To było na tyle.